Siemano i witamy w następnym odcinku. Zobaczmy, co jest w środku. W dzisiejszym odcinku, tak myśmy powiedzieli, że paleta będzie w stylu home and, byśmy powiedzieli, turystycznie. Za paletkę daliśmy 1600 zł, na której się znajduje bagatela 400 produktów, więc byśmy to powiedzieli, że trochę będzie ukróconej. Będziemy pokazywali chyba najbardziej ciekawe rzeczy, które się tutaj znajdują. Nie przedłużając, zapraszamy do środka.
Zobaczmy, co jest w środku.
Szczerze prawdę mówiąc, chciałem powiedzieć na wstępie, że mieliśmy w ogóle nie nagrywać tego odcinka, lecz gdyż w dobę zrobiła nieotwarta paleta 1180 tysięcy wyświetleń na TikToku, czyli chcieliśmy zrobić wszystkim tym najbardziej komentującym, że jednak tak, to jest to, tak, oni się ucieszą, bo jak to się mówi, oni lubią, oni tak często, tak fajnie wypisują, my ich bardzo gorąco pozdrawiamy z całego serduszka, więc udzielajcie się jak najczęściej, tak robi nam to zasięgi, więc piszcie, co chcecie i będziemy się też cieszyli razem z wami, więc no cóż, zacznijmy! No może na pierwszy ogień to co mamy tutaj? Sensor Light Night, czyli mamy co? Ładowareczka jakaś pod kontakt i tu mamy polarka, jeżeli widzicie, to jest do tych zegareczków, co nawet mieliśmy ostatnio. No, tutaj akurat też się powtarzają. Mamy oświetlenie LED. Muszę się chwilę skupić, żeby przeczytać. Mamy, kurde, to co bazary lubią najbardziej, czyli zestaw earringsów. I możecie blink blink robić później. Dobra, to już żeśmy kiedyś widzieli. To jest majster pompka do kawy, czyli tak zwany turystyczny ekspres. Zestaw, chyba jakaś obudowa do bardziej wodnego sprzętu. Nie będę wnikał do czego. Mamy, o! Akurat adekwatnie na tą porę, bo jak widać po koszulce u mnie to jest błąd. Przepraszam najmocniej, nie wiem, jak to będzie zmontowane, ale wyprowadzili mnie chłopaki z błędu, gdyż to jest mini stacja wiatrowa. I generalnie jeżeli nie używacie paneli słonecznych do ładowania swoich smartfonów bądź innych gadżetów, zawsze możecie być eco-friendly i użyć turbinki wiatrowej, żeby sobie naładować powerbank bądź inne urządzenie. W życiu nie widziałem czegoś takiego, ale jest kosmos. Ray-Bany. O kurde. Nami. I proszę bardzo. Tu, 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 tu. Nawet jeszcze z 70% zniżką, <laughs> więc możecie wbijać w link pod spodem, żeby zobaczyć. Nie no, wyglądam jak typowy Sebastian chyba, co? O kurwa, to żoma.
No to z Ray-Banki praktycznie 1/3 zwrotu z palety. Więc spoko. Dobra, coś dla małych ludzi znajdujących się w naszym domostwie, czyli tak zwana mata ściągana do zabawek. Ja znam tego typu urządzenia. Tu akurat mamy trasę, więc jeżeli macie małego człowieka, który się lubi bawić samochodzikami, więc spoko. Dobra, tu mamy ramkę do ustawiania sobie napisów, więc mamy ich dwie sztuki. Akcesoria GoPro Hero. Lecimy dalej. Spectrum Repair. Aha, czyli zestaw naprawczy jakiś do okularków. Tu mamy latareczkę czołową. Tutaj jest... O shit! O shit, to jest akurat bardzo dobre stwierdzenie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to ma <laughs> działać, ale jak patrzę na opakowaniu, nie wiem, czy to będzie widać. Jak gościu wyciąga sobie z tyłu z plecaczka przenośną torebkę na kupę. I to nie jest dla psa. Dobra, sorry, wyprowadzili mnie z błędu. To, co wystaje tutaj spod spodu, to nie jest torebka, to jest opakowanie na sraj taśmę. <laughs> Więc jeżeli nie chcecie, żeby wam zmokła wasz Rolex, najcenniejsza rzecz, jaką możecie mieć w międzyczasie, więc spoko. No, jakieś zakładeczki. Garmin. Aha, to jest etui na ostatni taki zegareczek, co mieliśmy, co się przyczepia do telefonu. Już nawet kojarzę, w sztukach kilku, więc akurat będzie pasowało. Sygnałówka do latarki. Tak. Jeżeli gdzieś tam chcecie komuś pomachać po ciemku, to jest sygnałówka do latarki, pewnie dedykowana do jakiejś latarki, więc... A, rameczka do zdjęcia, takie możecie sobie magnetycznie przyczepiać do lówy. Zestaw pasków Garmin. No, kabelków USB to tam nie będę pokazywał. Następne te etui do Garmina, co było ostatnio. Tu też mamy do Garmina nawigację. Oho, na karcie, czyli możecie sobie pobrać, jeżeli posiadacie dostępne garminowskie opaski zamienne. O, fajne, spoko. Do GoPro. Czytnik kart. To tu już mieliśmy. Co tu mamy? Wisienki, drink holder. O proszę, czyli jeżeli, kurde, lubicie pływać na swoim flamingu, to możecie sobie obok wisienki puścić na basenie i cieszyć się waszym mojito. <laughs> Mamy bidonik. Co tu dalej? Mamy zapalniczkę żarową, nawet z fajnym etui i żeby było śmieszniej, to silver tape to nie jest jak gdyby obicie tej <laughs> zapalniczki, tylko to jest autentycznie kilka metrów taśmy, więc jeżeli będzie wam coś potrzebne, to jak najbardziej. Co tu mamy? Smart People Tap Water? Tu mamy jakiś... O Boże, naprawdę? Really? Dobra, tu mamy... <laughs> Nie wiem, jaki był zamysł tego, żeby pierdolnąć sobie z kieliszka. Chyba że macie gęsie jajka i lubicie na miękko, to tu na popitkę. Nie wiem. Dość specyficzne bym powiedział ustrojstwo, chyba że nie wiem, to Smart People Drink Wine, jakby było napisane, no to not bad idea, tak? Dobra, następny drink holder. Tu mamy... Ja nie wierzę, to jest gadżet typu Japonia, wymyśl to sam, czyli miejmy coś, co jest kompletnie kuźne, bezużyteczne, żeby to nie było za... I nie jest, Boże, cudownie! Wiecie, że Japonia słynie z gadżetów, które nie są nikomu potrzebne, ale kuźwa! Automatyczny nawijak do spaghetti. Ja tu muszę popatrzeć, czy to nie ma jakichś japońskich napisów. Nie ma, ale ten produkt to hit, to tam by się sprawdziło. To 101 tysięcy bezużytecznych gadżetów from Japan. O kuźwa. Donkey. No kurwa, jak firma nazywa się Donkey, to musisz być kurwa osłem, <laughs> żeby naprawdę kupić to. Albo dla beki, kuźwa, i tylko i wyłącznie, chyba że macie, nie wiem, znajomych Włochów i chcecie ich kurwa tam wkurwić, mówi, o zobacz jaki masz piękny widelec. <laughs> To tak. Dobra, co my tu mamy? Dziuba. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tak, okularki. Pewnie jakieś spoko okularki. Skoro cena jest 99 euro. To pewnie jakieś dobre okularki, pewnie jakieś okularki sportowe. Mamy, nie wiem, czy to jest etui, czy to jest jednorazowy. Underwater camera, BBBBB, czy tak, dobra, kliszowy. Czyli pewnie nie jednorazowy, ale wodoodporny mamy w wersji arbuz i w wersji takiej przejściowej z kolorkiem. Dobra, Dark Opal Pure Brazil. Wait a sec. Dobra, już szybko przeczytane. Jeżeli chcecie zasadzić sobie bazylię, bo to pewnie są nasiona do bazylii, bo z tego my tu mamy dalej. Mamy jakiś ekspresowy... O kuźwa. Dobra, jeżeli macie jakiś Contigo termosik, z tego co widzę, to macie taką przystawkę do zaparzania herbaty z sitkiem. Spoko. Nawet nie...
Butan. Dobra, czyli close enough, czyli camping gas. Ciekawy, no niesłychana sytuacja. Camping gas, więc jeżeli wiecie, że posiadacie coś z camping gaza, mamy ich około 50 sztuk. Dobra, nie będę zdejmował uszczelki. W sklepie po 5 dych, u nas w linku pod spodem za 3. Więc co my mamy tutaj dalej? Tu mamy Hero 7, mamy pewnie osłonki, które możemy sobie przykleić bezpośrednio do kamerki, żeby zabezpieczyć do szóstki i piątki. Co tam dalej? Charging data Garmina. Aha, czyli mamy jakąś ładowarkę garminowską do jakiegoś urządzenia. Następne kabelki. I mamy delfina. Chyba. Bądź księżyc. Albo fasolkę niebieską. A co to jest dokładnie, to zaraz wam powiem. Czyli mamy, jeżeli chcecie się pohuśtać, to macie taki przenośny hamaczek. Spoko sprawa tutaj. Zaczepiamy i robimy z siebie szynkę. Dobra, cóż, zaraz wyjeżdża następny karton, więc zobaczmy, co jest dalej. No dobra, następnie dotarły do nas następny kartonik. Tu trochę żeśmy w miarę uprzątnęli. I mamy tak, i to namiot, i to taka prezent do zacienienia. Coś takiego jak taka rozkładana altanka, byśmy może powiedzieli, żeby najbardziej to odpowiednio sprecyzować. Więc całkiem spoko. Sztuk. Raz, dwa i trzy. Czyli każdej wartości 200 zł. Tu jeszcze coś do mnie dociera. O, się nie zmieściło w kartonie. I co my tu mamy? Dobra, to tutaj mamy latarnię czołową. Jeżeli lubicie czytać po ciemku, więc spoko. Dobra, play and go, czyli następna mata do zabawy. Polecam takie rzeczy naprawdę, jeżeli macie dzieci, to śmiało. O, kuźwa! No to mamy zagwozdkę. Jeszcze wam nie powiem. To dla wszystkich, którzy mają odwieczny spór. Czy Ziemia jest płaska, czy okrągła? Nie, Ziemia jest 26. Dwudziestościanem? Chyba tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ona nie jest ani płaska, ani kwadratowa, ona jest sześcienna, więc możecie wkurzać jednych i drugich, zwłaszcza jednych. I co? Następna mata, tylko że tu mamy, o, tu mamy akurat sygnowaną opcją Disney w Misiu Mumiku. I następną mamy zwykłą w co? Chyba mamy w te, no, balony. Więc co, lecimy dalej. No i dobra, ja już widzę, że to jest firma Donkey.
Więc to może być dobry lot, ale podejrzewam, że to jest raczej piór. Ale rybcia jest wpyte. <laughs> Powiedział naprawdę. Kto to wymyśla? To jest po prostu... <laughs> Możecie mieć własnego personalnego dorsza. Co tu mamy dalej? Naprawdę? Posadź swoją kukurydzę. Really? Rozumiem, że... Dobra, typowo widać produkt przeznaczony na rynek amerykański, bo postać naszą kukurydzę to tak w Polsce nie, u nas to się rzeżuchę co najwyżej, albo nie wiem, owies sadzi, ale nie kukurydzę. No ale dobra, lecimy dalej. Tu mamy abażury, mamy latawiec. Tak przynajmniej myślę. Albo... A nie, przepraszam, to jest, kurczę, taki plakat. Dobrze, I know English and I can read it, so to jest tak zwane zrób ile? Nie jest chyba wypisane, ale zrobić ileś rzeczy, zanim dorośniemy. Więc spoko opcja. Dobra, tu mamy plakat, mapa. Co następny? Tak samo. A nie. Ale czas! Ty! To jest fajna zajawka! Jeżeli ktoś lubi coś sobie wyszywać albo robić ten, to możecie ze swojego miejsca zamieszkania, jak są rozprowadzane kreski, w sensie jak odchodzą połączenia lotnicze czy coś takiego, wyznaczyć sobie punkty docelowe, do którego dotarliście, czy coś jak tamten niby ziemio, kukurydza następna. No ja się boję, co tam jest pod spodem. Napawa mnie to lęki. Szósta. To są wkładki do butów, żeby wam lacze nie waliły. Shoeskank, tak. No more sting. Więc jeżeli chcecie wkładki, nie wiem, nawet na jakiej zasadzie to ma działać, ale generalnie mają pochłaniać pewnie wilgoć. O, coś, co nam by pasowało bardzo do podkładek pod drinki, czyli kółko. Dobra, 20 days to I can do it. O, to może być spoko, bo wyciągacie sobie karteczkę, znaczy podejrzewam, że raczej napisy są w wersji angielskiej i możecie sobie robić dzień 1, dzień 2, dzień 3, czy wytrzymacie, taka próba sił pewnie, jaką możecie osiągnąć, spoko. Opcja, taka zabawa, wytrwaj sam. I tu mamy Squeezy Energy Drinki, lemon, bazylia i bazylia, czyli generalnie mocno bazyliowe. Mamy różne odmiany. Polecamy. Znowu mamy skunksa.
Raczej podejrzewam, że okulary. Nie będę wyciągał. Cena 20 euro. Więc spoko. Co tam mamy dalej? O, no i widzicie, nie musiałem wyciągać. Aha, dobra, bo to jest pokrowiec na okulary. To jest plastik. No. Counterclockwise, tak. Ja się nauczyłem. Wsiu, czyli tak zwany melanżowy niezbędnik. To jest chyba korek. Tak. No, tak, korek. Nie, tylko do zlewu. To także tego. Następnego skunksa mamy, później co tu, latarka warta. Mamy Thailand, książka, poradnik, gdzie nie chodzić, żeby się nie naciąć. O, klipsy do obrusu. Dobra, okej, to jest na 3M, to jest taki do przyczepiania sobie po prostu różnych karteczek, wizytówek, zdjęć, takie mamy wsówki. No i co, dobra, tu już zostały tak naprawdę same baterie, chyba jedyna ostatnia rzecz to jest jakaś opaska eko na coś, co byście chcieli przyczepić, żebyście byli bardziej widoczni. I co, z tym schodzimy na dół. Przenośna wyrko. Nie o coś takiego jak gdyby. For camping, out the door, czyli łóżko polowe, ale nie do końca polowe. Since, czyli to jest naprawdę, to są patyki do grillowania nad ogniskiem, ale czy one są wszędzie? To są same pokrowce. Same pokrowce? Naprawdę? Ale jazz. To są same pokrowce na... No to szkoda, że same pokrowce. Bo z tego co widzę, to jest na... Po prostu jeżeli lubicie kiełbę smażyć, takie na kijki, ale spoko. Altanę dość solidną. Byśmy powiedzieli, że połowa wartości zakupu palety, czyli 900. Całkiem nieźle. Kartony. Kartony są zawsze dobre. O, i mamy następne fisze. Fisze. O, możecie zobaczyć, jak fajnie fisz wygląda z kredkami w środku. Całkiem sympatycznie fiszy jest sztuk. O matko boska, jeszcze trochę. Tu mamy travel towel, microfiber. Aha, czyli to mamy tak, ręcznik z mikrofibry. Więc spoko opcja. Mamy następny Skanky Kids, Sunny Kids. Skanky. Czy to jest kółko, czy to jest drink holder? Nie, to jest chyba... Tak, to jest kółko do pływania dla dzieci. Wesoły krabik.
Wesoły krabik sztuk 6. Mamy, co tu jeszcze mamy? O, bardzo spoko. Zeszyt na wpisywanie waszych poczynań ogrodowych. Co w którym miesiącu i jak kwitnie, co posadzić. Tu mamy jeszcze... O! Akurat pasujące do tego drina, co żeśmy wspominali, czyli Mojito Cocktail Set. Żeby was nie okłamać, lifehacki w wersji papierowej i jakaś tam książka. Nie będę wnikał, a możecie sobie, nie wiem, czy akurat ten gwint będzie pasował, ale powinien. To jest trochę inny. Nie, to nie jest standardowy gwint od korka. Generalnie zakładacie sobie na butelkę i z butelki też sobie używacie jako konewki, więc spoko. Tutaj ciężko będzie mi zaprezentować, może w ten sposób, co to jest. Uj. Pa, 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 pa. To jest tak zwany wózeczek transportowy, składany, więc jeżeli gdzieś tam coś tam musicie sobie przeciągnąć, jest rączka, albo jedziecie sobie na plażę i nie chcecie się tarabanić z całym osprzętem, spoko opcja z tego tytułu, że no, kółka ma, rączkę ma, warto, jak to się mówi, oszczędzać sobie ręce i plecy, więc całkiem spoko, przydatna rzecz. Trochę waży sam w sobie, ale nie oszukujmy się, no, konstrukcja stalowa. Aha, czyli to jest 100, tak samo wykreślanka, która jest plakatowa, co tam, bo co zrobić zanim, a tu jest 100 potraw, które musisz zjeść, zanim umrzesz. Nie uzupełnicie tego. Dobra, tu jest następna mapka. Tu mamy 50 koktajli, które musisz wypić, czyli dla amatorów wysokoprocentowych rzeczy. No i tak samo jak wcześniej, Mojito Cocktail Set. Ciężkie nie jest. Pantera jest mocna, jeżeli macie... Ja to widzę w takiej starszej pani rudej fryzjerki, takiej po 60, kuźwa, że to jest w tym salonie, to idealnie by się nadawało po prostu. No i dobra, co my tu mamy? Już legendarny, wcześniej prezentowany widelec obrotowy. Zestaw nalepek na kask młodego kaskadera. Dobra opcja. <laughs> Jeżeli lubicie DJ-owskie rzeczy i bawi was zabawa z waszą pociechą, możecie sobie okleić. Znaczy widać tam, jak jest wykonane, co potrzebujecie, żeby stworzyć was zestaw instrumentów z papieru w nowym designie, więc spoko, jeżeli nie chcecie rysować, a bardziej kreatywnie wykonać taki projekt, więc spoko. Tu mamy na świeczuchy Biedroń. Biedron jest termometrem.
The Amazing. The Amazing. Czyli pewnie jakaś gra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widać, bardzo dużo drobnych, różnych rzeczy na paletach zostały też takie drobnice, więc na razie to by było na tyle. Nie będziemy Was zaśmiecać niepotrzebnymi rzeczami, żebyście oglądali. I tym bzyczącym jak mucha przelatująca przed chwilą przed moją twarzą, dostającą z packi lepę. Wpadajcie na fanpage. Na Facebooku. Zobaczcie coś w środku. Żegnamy się i zapraszamy na następny odcinek. Do zobaczenia. Cześć!